Yo, siemanko w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj ze mną jest
Siema, elo.
dokładnie Mikołaj. I dzisiaj gramy w taką grę, nie przyciskaj przycisku, wersja czwarta. Tutaj oczywiście to jest, żeby nie dotykać przycisku, ale my dotykamy i dzieją się różne rzeczy. O to polega, tutaj musimy szybko na... Halo! Zabito mnie!
Aż tak szybko. Tak jak chłopie u mnie było.
Tylko 9 robuxów to kosztuje. Kupuję, widzowie nie będą patrzeć, jak ja tutaj stoję i mówię do nich.
Nie.
Ej, oszukali mnie o 9 robuxów, miałem tam wrócić. Nie wróciłem. Ty tylko żyjesz?
Nie, chłopie, bo ja nie wpadnij do lawy, piszę. Oszukali cię?
Zostałem ja oraz Jet.
No.
Kto tam w ogóle stoi tylko? Nikt.
Przez 8 minut.
I mnie oszukano o 9 robuxów.
Mnie kiedyś też tego szukało.
A wiesz co, kiedyś, dzisiaj też mnie oszukało o 200 aż robuxów.
Daj, ja ci dam pieluchę. Nie płacz tam.
Kupiłem, żeby szybciej zarabiałem pieniądze w Tajsunie takim i nie zarabiałem szybciej tych pieniędzy.
Ale to było nie fair! Sam mnie wypchnęło.
Kurde, no. Nie, znaczy ja nie doskoczyłem, ale widzę, że subskrybujcie z dzwoneczkiem. Pewnie teraz jest taki koks montaż. No, znaczy koks montaż, no powiedzmy, że koks. No, ale i tak lepszy będzie pewnie niż wcześniej.
To się nagrywa?
Tak, to już się nagrywa tutaj, mam tutaj czerwony pod OBS-em, się nagrywa.
Dobra.
Ty, ona chciała mi zabrać. Ale nie zabrała. Kliknij.
Who's there? The door!
To jest jakiś mem wtedy się pokazuje. My nie możemy stąd. Sklep z paczkami. Ktoś umarł. O co tu chodzi?
Ale nie...
Nie czekam przycisk. Klikam. Ty! Ale typiara mi zamknęła ten przycisk. Wiesz, że mi zamknęła plecami i nie mogę w to kliknąć. Nie, tutaj nie wchodzimy, bo tu się robią dziury i musimy młotkiem zatykać.
Ale gdzie to okno? Ale gdzie to okno?
Jestem, jestem, jestem. Naprawcie, naprawcie. Tutaj, tutaj, tutaj. Pyk. Jest.
Nie ma żadnego okna zepsutego.
Tutaj, tutaj. Pyk. Jest. A ty żyjesz jeszcze?
Tu nie ma żadnego... O!
Dobra. O, znowu tu. Pyk. Szybko nie! Szybko. Ktoś jest jeszcze?
O, tu jest, tu jest, tu jest! Gazuj, dobra.
Nie.
Tam, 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 tam.
Nawet co.
Tam, dalej, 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 dalej. Szybko, szybko.
Widzę, widzę, widzę.
Przecież nas zasypie. Mikołaj, szybko. Tutaj, bo tutaj przynajmniej nas nie zamkną.
Już.
Tutaj, tutaj jeszcze, tu jest.
Tu jest picie. This needs to stop now.
Dobra.
This is cancer.
Tam. Kurde, nikt już nie wejdzie. Mi ich tyle. Jest. Dobra, musimy już. Teraz to już tylko na nas. Nie, do głowy mi już. Nie! Nie skacze. Stoimy tu, nie! Czego mnie tam wywala stąd? No już kliknęła w ten przycisk.
Jest, udało się.
Lasery, uważaj. <laughs>
To się nie dało przeżyć.
Ej, to ja tylko z jakąś dziewczyną zostałem.
Na
Tutaj nie może nas zjeść ten nubek.
karam.
Ja wiem, jak to zrobić, widzowie. Teraz sobie spację. A jeśli nas zje, to będzie lipa. Drugi nie. No dlatego musimy teraz zrobić pizzę, którą mam tutaj.
Nakarm.
O. Popić wodą. O, to już wziąłem, widzowie.
Trzy.
O, dobra. Od razu do przycisku, dobra.
O, siedzę.
Uważaj na kaktusy i na mumię. Idź na kamień. Co tu się dzieje? A, bo burza piaskowa jest. I my musimy iść na kamienie. Ten jest najwyższy chyba, co nie?
Ale nie, tu trzeba znaleźć martwą kolę.
Jaką martwą kolę?
Nie. Nie, nie, nie dało się tego przeżyć.
Trafiami ja. Chwilę przeszedł. Jak oni tam przeżyli w ogóle?
Nie wiem. A bo trzeba było znaleźć kolę.
No nie, ślizgaj się. A, tam. Musimy iść do takiego.
Teraz.
O! Co to? <laughs> Skacz, gdzie ty? Spadłeś tam?
Byłem.
Nie?
No.
Nie, czego? Kliknąłem. Albo ty kliknął. Unikaj kostki.
Unikaj kostki.
Ej, już osoba kliknęła.
Jakiej kostki?
O nie! W moją stronę przyszedła. Uważa. Idzie też prosto. Uważaj. Nie, w naszą stronę idzie.
Elemeledówki. Elemeledówki, kostki.
Dobra, w moją stronę teraz idzie. Teraz tu. Pyk.
S, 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 S.
Okej. Gdzie ona idzie?
Ej, nie, pomocy, pomocy, pomocy.
Za tobą idzie.
Czemu ona cały czas za mną?
<laughs> Ona się odbija od ścian w drugą stronę w ogóle.
Jak? Ty są, ja to nie wiem,
Zrobię też zapomnijcie o dzwoneczku, żeby byliście na bieżąco.
Nie goni, nie goni.
My wygraliśmy!
6 graczy. 6 graczy, nie gracze. 6 graczy wygrali. A to powinno być graczy.
Co to jest? A, czekaj, bo ja klikam kilka razy w ten przycisk. Ile razy kliknąłeś przycisk?
Chłopie, to ja nawalam tą myszkę jak nie wiem.
<laughs> Ja mam 54 razy kliknąłem.
A ja ile niby?
O kurde. Co to? Uważaj, uważaj, uważaj. <gasps> Ja swoje biorę. Biorę hajs, a ty mówisz. Szybko. Ja biorę. Ty bambusie. Ty bambuszku. Ej, bo Violet, bo ten z nami wygra, to musimy uważać.
Tak, to ma najwięcej.
Kto ma najwięcej?
Nie wiem.
Schody, to są takie OP, są schody i ściany. O nie, czerwona ma najwięcej chyba. Nie, zielona. To ja jej trochę tu pozabieram. Pozabieram jej. Rozumiecie? Pozabieram jej.
Ja, chłopie, chyba mam najwięcej.
Szybko. Dobra, ona tutaj sobie... Nie! Oni mają za dużo.
A pa ile, chłopie, ja mam?
Ona chce mi zabrać. Ja nie pozwalam.
A kto wygrał?
Kto wygrał? Nikolas Jet nagrał.
Jak?
No?
Kto wygrał?
Ty.
Jej!
To jest test na to, czy dobrze rozpoznajesz kolory.
Aha. Czemu ja nie wiedziałam o tym? Zielony!
Gdzie ty jesteś w ogóle? Żółty, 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 żółty.
O co chodziło?
Bo jest taki kolor i ty musisz na niego wchodzić. Czerwony. Tylko który to czerwony? Ten.
Ale tu nie ma żadnego koloru pokazanego.
Następny kolor i tam jest 3, 2, 1 i tam jest taki kolor pokazany. Dobra.
Ja. O, u mnie pisze znajdź właściwy kolor tylko.
Dobra, jako co? Zero!
A widzowie muszą wpadać, zostać lajka z subskrypcją.
Dokładnie.
No i Kacper, wiesz co. Wpadajcie na kanał Kacpra i na mój.
Dokładnie.
Co to jest? Mamy pizzę. Ja nie lubię pizzy, więc ja musimy wejść do 14.
Tak.
Który dzisiaj jest? 26. Jest tu 26?
Czwóra, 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 czwóra.
Nie ma 26. Co mamy my w ogóle tu robić? Dostarczyć pizzę. A, dostarczyć pizzę do właściwego domu. To nie ten dom. Nie, nie ten.
Ja wygrałem.
W ogóle nie gotowało.
To nie ten. Nie ten. Nie ten.
Ma spina, spin jest!
Nie ten. O kurde.
Spin, spin jest!
Znajdź przycisk. Szukam przycisku.
300 monet.
Nie wiem, gdzie był ten przycisk.
A moneta.
Ej, nie było tego przycisku, oszukaństwo. Ja nacisnąłem guzik. A skacz było. Czego tak późno?
Czekaj, skacz. Skocz.
O.
Jest pas.
Czego? Ej, to jest nie fair. Jak było koło mnie, to mi akurat wtedy zalagowało grę. Tak trochę.
Mi też tak.
Tak ty skoczyłeś, a to wtedy zwolniło. Tak cię sprankowało. Uważaj, uważaj. Nacisnąłem guzik.
Bo jeszcze nową
Widzowie, to jest wielki tryhard. Więc widzicie to teraz uważnie patrzę.
No nie, ja skoczyłem, no ej!
Ja tu robię jakiś tryhard. Byłem sam. O kurde, widzowie. A, to lubię. Polecam. Na ból. Patrz, bo na guzik nie spadnie. Na guzik nie spadnie, mówię ci. Chyba, że spadnie.
A chłopie, mnie tu nic nie dorwie.
Tak?
Gdzie ty jesteś?
Na guziku.
Patrz mi Nie, no nie, spadłem!
A to jakieś chmurki teraz są.
Nie.
Kurde!
Ja też mówię kurde, bo przegrałem. Ile będzie minutowy ODC?
Ja nie wiem, ale tak... Nie wiem w sumie. Jeśli się powtórzy jakaś mapa, to wtedy kończymy już, bo wtedy będą się powtarzać też.
Chłopie, a wiesz, co mi tata powiedział?
Co?
Wiesz, co mi tata powiedział?
Co?
Że mogę w tygodniu nagrać dwa odcinki. Za nic. Nic nie zrobiłem.
To zrób tak wtorek, czwartek i w niedzielę. To 3 filmy będą.
To jutro już nie będę mógł nagrywać, niestety.
Czego? Więc widzowie, niestety jutro nie będzie filmu ani u Mikołaja, ani u mnie. Znaczy u mnie będzie, ale bez Mikołaja.
Ja go spróbuję jakoś przekonać, ale to jest nie fair. Nic nie zrobiłem, ani nic. Mam dwa filmy dziennie. Mogę nagrywać nagle. O co chodzi?
O co tu w ogóle chodzi?
O co chodzi?
A, bo te strzałki dają taki tego i mamy 4 sekundy. Gdzie jest kolejna strzałka? Tam jest. Ale mnie nie złapie. Czego?
Nie zrozumiałam tego.
A, światła. Czekaj, bo muszę światła. Naciskać przycisków. Czego nie da się złapać? Ktoś już tam wpadł.
A do czego się nie daj złapać?
Co?
Komu? Komu się nie daj złapać? Ej, kto?
Ej, kto mnie tak złapał?
Policjant!
Jaki policjant?
Tam jest policjant! Stał.
Nie widziałem żadnego policjanta.
Ja widziałam na...
Teraz jesteśmy w taki... Kolor musimy znaleźć. Kolor, kolor, kolor mam. Zginąłeś?
Ale skąd ty... Gdzie to ci pisze?
Nie, tutaj staję.
Nie, nie zdążyłem.
Ale osób zginęła.
Zielony, zielony.
Gdzie jest kolejny?
Tak?
Dobra, to nie.
To... Już rozumiem.
Ja jestem z jakąś dziewczyną tu. Nie.
Kurde, kurde. Nie. O nie, zablokowało mnie, błąd gry.
Zginęła. Nie, nie zginęła.
Błąd gry był. Był.
Jaki błąd gry?
Ja tu zostaję, ja tam nie dobiegnę, nie mam psychy. Teraz mam psychę i sobie idę. Tylko ja już tam nie dobiegnę. Okej.
O nie, spadłem.
This maze is so hard. <laughs> It is so narrow. Okay, that
Udało mi się. Zwyciężyłem. Wygrałem grę. A ty gdzie? Tam.
Kurde.
Widzę cię.
Dobra.
Znowu nacisnąłem pewnie. Znajdź wyjście z labiryntu. Ja szukam wyjścia z labiryntu. O, tu jest światło. Podążaj w stronę światła. Nie tędy, bo tutaj bardziej jest odblokowane.
Chłopie, zrób sobie tak do góry całkiem ekran.
Albo tu jest drzewo. Tu może być wyjście. Co?
Tak całkiem do góry ekran, nie?
Ej. Ja już widzę wyjście.
Gdzie?
No daj do góry całkiem ekran. Wyszedłem.
Wiem. Patrzę, no i nie ma.
Gdzie ty jesteś? O, kolejny znalazł wyjście. Kolejny. Ale go szybko na drzewie.
Widzę, widzę.
Gdzie ty jesteś?
Widzę, widzę, widzę. Nie, 2 sekundy, 2 sekundy. No nie, widziałam wyjście już. Było wyjście w takiej mgle.
Nie, mamy nie spadać do lawy. A, to już grałem kiedyś. Nie możemy tych takich właśnie pudełek. Ty w ogóle jesteś tu ze mną?
Aha, to jest proste. No.
Kurde, ktoś banana postawił.
Już ci piszę. Kacper Wru, Nikolas 15. Widzisz mnie, Kac?
Kurde.
Nie, to nie ty, już jakiś związcy coś tam.
To nie ja. O! Szybko. Nie, szybko.
Kacper, widzisz mnie?
Szybko! Nie!
<laughs> Oh my god.
Bokiem, bokiem, bokiem. Dobra, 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 teraz tu, teraz tu. Czekaj, bo bokiem da się zlagować.
Łatwe to było.
Wygraliśmy!
Ej, to było łatwe.
To było łatwe. Wystarczyło bokiem.
Trzymaj się blisko świata.
Trzymaj się blisko światła. Musimy iść tam, gdzie światło. Tylko może nas trollować.
A typ się po prostu wyszedł. Nie.
Jest stracone. Stracone.
Nie, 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 nie. No nie, jak?
O, kas, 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 kas.
Nie dałam rady tam po prostu przejść, no i co?
Ja udało mi się. Ej, jednemu. Dobra. Więc my kończymy chyba już ten film.
Gratulacje.
To tyle z tego odcinku.
Ja jestem na trzecim miejscu na serwerze, a ty na drugim.
Trzymajcie się. No i pa.